Witajcie, moi drodzy. Dziś będzie pogawędka i to konkretna. I tak jak wiele razy mówiłem, że nie chcę was straszyć, to dziś chcę was, chcę was postraszyć tak konkretnie. W sobotę, czyli przedwczoraj, tam analizowałem przeszłe te, te plany obrony, czy też braku obrony Polski, potencjalny plan obrony na, na dziś, czy też na jakąś przyszłość bliską, jak będzie ta nasza armia sformowana, chociaż ta trzystutysięczna i tak dalej. Ale, ale tak potem sobie o tym wszystkim myślałem, naprawdę doła dostałem wczoraj, wczoraj ani mi się nie chciało nagrywać, ani z ogrodu, ani z lasu, ani nigdzie. I tak te, teraz powiem tak, ja przeanalizowałem tą sytuację geopolityczną wypowiedzi najważniejszych polityków na świecie, a w tym kontekście to jest tylko trzech polityków. To jest Władimir Putin, Xi Jinping i prezydent Stanów Zjednoczonych. Aktua- aktualnie to jest Donald Trump. Jeśli chodzi o prezydenta Stanów Zjednoczonych, to oni się zmieniają co cztery lata. A jak jest w Chinach i w Rosji, wszyscy wiemy, że w zasadzie oni tam będą trwać, dopóki będą chcieli. I połączyłem kropki tak. Trump mówił, że Xi Jinping obiecywał mu, że nie zacznie wojny o Tajwan, dopóki on będzie urzędował. Kończy urzędowanie z końcem roku dwa tysiące dwudziestego ósmego. Rosja zaatakowała Ukrainę, to, to była wojna przygotowawcza, mająca zwiększyć jej terytorium i populację i, i ilość potencjalnego rekruta. I wiadomo, że jak to tą wojnę wygra, a wcześniej czy później wygra, już, już wygrywa, chociaż te postępy są w skali nawet Ukrainy nie, nie są, nie są jakieś takie widowiskowe, ale codziennie są. Akurat wczoraj, przedwczoraj Ukraińcy wykonali kilka kontrataków z okazji święta flagi, żeby morale podnieść chyba swoje ogólne. Natomiast tam odzyskali po parę ulic w paru wioskach, które już najprawdopodobniej dzisiaj znów Ruscy odbili i Ruscy idą dalej. Więc yy, jeśli nawet Rosja nie podbije w pełni Ukrainy, ale będzie już miała przejętą nad nią kontrolę strategiczną, to będzie realizowała, to jest ich wspólny plan. To, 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 czyli Rosja, Chiny, Korea Północna do tego dochodzi. A wspierać ich będzie po cichu, mniej czy bardziej jawnie jeszcze całe mnóstwo innych państw. A z drugiej strony jesteśmy my, nieszczęsne NATO, które jest tylko tam wielkim sojuszem na papierze, Unia Europejska, która jest nowotworem, moim zdaniem, a nie żadnym tworem politycznym.
Więcej przeszkadza niż pomaga. I, i dlatego ja szacuję, że potencjalny atak, a to ma być skoordynowany, że Rosja i jej sojusznicy P A O, jeszcze Białoruś, tak? A już Białoruś to ja traktuję jako terytorium zależne Rosji. No, Łukaszenka to, to jest, jest i wykonawcą ich woli. No, tam trochę, trochę się buntuje, no nie pozwolił tam używać żołnierzy na pierwszej linii frontu, ale wykorzystywani są na inne sposoby. Więc najbardziej prawdopodobny okres, w którym nastąpi ten skoordynowany atak Rosji na państwa już NATO, to też nie wszystkie, tylko na wybrane i tam ja oficjalnie mówię, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent stawiam, że uderzy w państwa bałtyckie, bo są nie do obrony, bo żeby ich bronić, to trzeba by było mieć tyle, tyle wojska, co, co do obrony Polski. A żeby Polskę realnie obronić, to trzeba mieć na linii frontu pięćset sześćset tysięcy, to jest dwa razy tyle, co planowana nasza armia. A w tej planowanej armii to będą oczywiście sztaby, psycholodzy, kapelani, kucharze, no i tam, no i tam całe mnóstwo tam logistyki, łączności, czyli ludzi, ludzi, którzy nie, nie będą na linii, na pierwszej linii frontu, nawet nie będą ich wspierać tam w pobliżu. Trzeba mieć tego świadomość. Yy, dlatego uderzy, uderzy w państwa bałtyckie, no i oczywiście dlatego też, że są to, to były tam republiki radzieckie. Patrz, były, były tam prowincje, obłasti byłej Rosji, no, którą Putin chce otworzyć, to jest jego cel, cel, misja życiowa. No. I teraz powiem tak. Tak wczoraj akurat siedziałem przed telewizorem, zajrzałem na, na klub Republiki, który tam prowadzi pan Adrian Klarenbach. Ba- bardzo lubię tego, tego pana redaktora. Też nie zawsze się zgadzam z jego, z jego tam kierunkami myślenia, ale nie musimy być jednomyślni. No i tam zebrani tam eksperci, w tym profesorowie, przede wszystkim profesor Grochmalski, wyłożyli tam wiedzę nawet większą, szerszą niż ja mam, tam, tam co, co do rodzaju broni, jakie są szykowane, na, na, na którym etapie i tak dalej. I tak pan Adrian Klarenbach, który próbował tam śmieszkować, tam zbytkować tego wszystkiego, jak popatrzył się w oczy głęboko panu Grochmalskiemu i posłuchał tych innych profesorów tam siedzących na widowni, jak się okazało, też ekspertów, to zrozumiał, że, że tu, tu żartów nie ma. No to, to żarty, te żarty to sobie tam można gdzieś tam z kolegami przy piwie tam się pośmiać z tego czy z tamtego, ale to, to jest czarny humor, to jest cały czas. Także po, polecam, polecam, jak tam ktoś, ktoś nie ma, że ogląda, nie ogląda sobie, obejrzyjcie sobie zwłaszcza drugą część tego programu i końcówkę. Nikomu nie było do śmiechu.
I teraz powiem tak, że ten rząd, który jest, on, no, demokratyczna większość i tak dalej, ale sami widzicie, widzicie, drodzy rodacy, Polacy, również wy, wyborcy tej Platformy i te, tej koalicji, że na, nasz pan premier Donald Tusk to jest to rosyjski, ruski agent wpływu. No. Agent wpływu, nie mówię, że agent, bo to nie chcę się bawić w jego tam wypowiedzi o agentach. Agent wpływu to jest ktoś, kto działa na korzyść yy, obcego państwa. I niekoniecznie trzeba mu za to płacić. On może to robić ze zwykłej głupoty. No. Wszyscy, wszyscy, nawet zwolennicy Donalda Tuska wiedzą, że on nie za bardzo czuje się Polakiem, on się chyba czuje bardziej Europejczykiem pochodzenia tam częściowo niemieckiego, częściowo żydowskiego, bo tam w jego rodzinie tam różni ludzie byli. On o tym nigdy prawdy nie opowie, no, na wizji. A i poza wizją pewnie też nic nie powie. No, a przypomnę, że z historii znany jest ten, że zgodził się na tak zwany reset, a najgorszą częścią tego resetu to była umowa, tam ta słynny ten jego podpis, zgoda na tym, że Rosjanie mają pełny dostęp do naszej, do naszej całej dokumentacji wojskowej, również wywiadowczej, kontrwywiadowczej. Wspominę to, że złamał wszystkie zasady tajności NATO i tak dalej. Teraz to odnoszę, że on, on odbiera tam profesorowi Cenckiewiczowi <laughs> dostęp do, do, do materiałów tajnych i ściśle tajnych. Tak. No, znaczy, no, co, cofa sąd administracyjny wypowiada się, że nie ma takich uprawnień, nie ma podstaw do takiego cofania. No to jest, jest dramat. Te, te, to jest najgorszy rząd w naszej nowoczesnej historii od momentu odzyskania niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Nawet tam przed wojną nie było, nie było tak złych rządów. Nawet rządy Bieruta, Gomułki, Gierka czy Jaruzelskiego były o wiele lepsi, to byli o wiele mądrzejsi ludzie, to byli o wiele więksi patrioci niż Donald Tusk. Ten człowiek po prostu niszczy, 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 dewastuje państwo na, na wszystkie możliwe sposoby. Przede wszystkim na, na sposób ekonomiczny, że nie ma na nic pieniędzy i to potem już nie ma, nie ma tam o czym gadać, bo, bo po prostu w każdej dziedzinie, czy to zdrowia, czy rolnictwa, czy transportu, czy górnictwa, czy, czy, czy jakiegoś wsparcia socjalnego, wszędzie, w każdej, w każdej dziedzinie jest i będzie coraz gorzej, bo jest przyzwolenie na defraudowanie pieniędzy, na wyprowadzanie głupie pieniędzy, tak jak z tego Krajowego Planu Odbudowy, a nie ma pomysłu na zarabianie. No. Podatki nie są ściągane w, tak, w należytych wysokościach i tak dalej, a już po jakichś pomysłach, żeby to państwo zarabiało w jakiś inny spo-, sposób niż tylko łupienie obywateli przez podatki, to w, te, w tej koalicji nie będzie, nie ma, nie będzie i nie wierzę w to, że kiedykolwiek tam się ktoś, nawet jakby miał jakiś pomysł, że odważy się z nim pójść do Tuska i powiedzieć: panie premierze, zróbmy tak, żeby to nasze państwo w końcu się nie zadłużało, tylko żeby zarabiało. Nawet jak ktoś taki jest, to musi wystąpić z tej nieszczęsnej platformy i nie wiem, przejść do innej partii, już nie będę mówił jakiej, bo jest jak jest, no.
I mamy w mojej ocenie bardzo niskie, niskie szanse na obronę, przy, nawet przy tym rozwoju naszej armii, przy tych zakupach, które są blokowane, obsadzanie etatów jest blokowane. Co zrobić? Trzeba, trzeba to, no, oprócz zmiany władzy, trzeba rozbudować tą armię zawodową, obsadzić tam te etaty, które są, szkolić ludzi na sprzęcie, sprzęt kupować, przywozić, szkolić. Formacje zaciężne, trzeba u, u, jakieś pieniądze zdobyć, nawet żeby ludzie się zrzucali tak jak przed wojną, tak żeby były takie zbiórki. Polska Legia Cudzoziemska, no to już nie będę tu, tu wchodził, bo jak każdy wie, jak francuska Legia Cudzoziemska wygląda. Musimy takie formacje stworzyć. Musimy stworzyć formacje ochotnicze, no, albo rząd to zrobi politycy, albo to trzeba zrobić samemu. I tu, żeby samemu, jak, bo, bo, bo czuję, że, że się nie doczekamy na te pomysły ze strony jakiejkolwiek partii politycznej. Musi być powszechny dostęp do broni, tylko że tak nie znów na hura, że każdemu, co tylko ma kasę, tak jak w Ameryce, tylko, tylko po weryfikacji. Człowiek musi być zweryfikowany, żeby jak, jak jest broń zbudowana, jak działa, jakie jest prawo użycia broni w czasie pokoju, wojny i zaświadczenie od psychiatry tam, żeby nie było, że wariatowi się tam wyda pozwolenie na kupi sobie broni i będzie sam rozstrzeliwał całe wioski, tam szkoły, ulice i tak dalej. I tu końcowy apel. Rodacy Polacy, szy, szy, szykujcie się do wojny, nikt za nas nie obroni naszej ojczyzny, nikt nie obroni, ani nasi sojusznicy, ani Tusk wam nie obroni, ani Brejza, ani ci panowie z tych służb specjalnych, których bym yy, zdymisjonował, tych wszystkich, co tam się szkolili, współpracowali z ruskimi do, i, i bez prawa powrotu tam do tych służb. To jest piąta kolumna, no. I pomyślcie, o czym ja tu mówię. No. Jeśli, jeśli, jeśli się to, to, to wszystko potwierdzi, to moje yy, szacunki czasowe, także to mamy cztery pięć lat, no może, może trochę dłużej. Daj Boże, no. Najlepiej jakby w ogóle wojny nie było. Ale wszystko wskazuje, że na to idzie, bo ten blok wschodni, komunistyczny, postkomunistyczny prze do trzeciej wojny światowej i ona będzie. Ona jest i, i przez samych różnych tam wizjonerów, futurystów, ale też znawców geopolityki jest, jest przewidywana, że wielkimi krokami do nas idzie. No. I, bo jest konfrontacja świata zarządzanego autorytarnie, czy, czy, czyli komunistycznego, tam jak jakiś tam, czy to jak w Iranie, przez różne dyktatury, ze światem demokratycznym, no teoretycznie wolnym. No, ale z tą wolnością też jest różnie, ale przyjmijmy, że jakaś tam jest ta wolność na Zachodzie. Dzięki za wysłuchanie, myślcie o tym i zbrójcie się i szykujcie się do wojny. No, ja potem będę, będę teraz przez najbliższe lata to się będę też zajmował trochę preparingiem i tak dalej, przygotowaniem do różnych sytuacji tam krytycznych, zagrożenia różnego, wiadomo pod jakim kątem, nie tylko może wojna, ale różnych innych zagrożeń, które nas czekają. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.